Akcja.
Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Afro, witam was w kolejnym odcinku najlepszej serii na moim kanale, czyli Afro Szkoła! I plagiat z dupy.
Zakręcił całe te dziury.
Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Afro, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy na lekcji techniki i jesteśmy bardzo fajną funkcję, że musieliśmy naprawić klej na gorąco. Fajnie, dziękuję bardzo naszemu nauczycielowi, to jest bardzo dobry, bardzo dobry nauczyciel. I myślę, że mamy mało przedmiotów w szafce socjalnej, więc chyba założę Patronite'a, żebyśmy zrobili składkę na kątówkę. No, chciałem się wypowiedzieć, że w Goleszowie odbędzie się gra nocna Cichociemni w piątek, już w szkole podstawowej w Goleszowie, więc będzie bardzo fajnie, może nagramy jakiegoś timelapsa z całej gry. No i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że znalazłem papierek od Grześka, niestety Grześki mi zapłaciły, więc mogę ich zalokować. Bardzo dobry, bardzo mi smakował, bo to nie ja go jadłem. No i cóż, no i w tym odcinku to tyle. I dostałem nowy komputer. Więc jak tylko program sobie przełożę, to będzie można gameplay kręcić i robić streamy i wszystko. Oj kurde, jakiś długi vlog chyba dzisiaj wyszedł. I światło razi po prostu z tych kamer, więc...
Tam nowe Afro szkołą.
Myślę, że bardzo dobrze właśnie nakręciliśmy już powitanie do kolejnego odcinka. Ale to jest do tego czy do następnego?
Do następnego.
A, do następnego, już widzicie, zdalnie opublikowaliśmy jedno, już kręcimy drugie. Jak człowiek warga, pełny profesjonalizm. Sądzę, że bardzo dobrze, że nam poszły tym razem, bo nakręciliśmy jakiś behind the scenes, wypowiedziałem się na wiele tematów i teraz kręcimy kolejny behind the scenes, więc myślę, że dzisiaj bardzo dobry, długi vlog, jakieś sceny z Afroszkoła podkradzione na chwilę, dobry.
Nadal kręcimy, nadal kręcimy.
Masz.